Słuchajcie, może wielu z was nie wie o tym, ale lubię klimacik Warhammera 40k i ogólnie tego wszystkiego, więc jestem podjarany na nadchodzący Space Marine 2. Malujemy też figurki, rzadko to się dzieje na streamie, ale czasem maluję figurki. Sprawdźcie mój Instagram, tam możecie znaleźć naprawdę wszystkie moje fajniejsze modele, bo nie powiedzmy, że nie jestem jakimś ekspertem w tej dziedzinie, ale mamy nowy materiał z Space Marine nadchodzącego.
Welcome to Space Marine 2, the newest installment in the Warhammer 40,000 franchise.
Witamy. No, ciekawe, co tu powiedzą.
Brought to you by Saber Interactive and Focus Entertainment. I'm Oliver Hollis-Like, Creative Director on the project, and today I'm going to take you on a tour of the game's story, game modes, progression, and a whole lot more.
To wygląda tak dobrze. Widzieliście to? Tutaj, o ja cię sunę. Ja pierdykam. Ogień. Ja przeszedłem jedyneczkę jakiś czas temu na streamie i uważam, że jakby Gears of War powstało, bo Games Workshop nie dało licencji na Space Marina, co nie? Albo właściwie za droga była i zrobili Gearsów, tak mi się <laughs> wydaje. Ale to, co zobaczymy tutaj, to jest jakieś omówienie gameplayu. Tych Marines nie trzeba malować, żeby pograć. <laughs> Nie, tych nie trzeba będzie malować, żeby pograć, ale jeśli chcesz zagrać w bitewniaka, no to już musisz pomalować sobie małe, małe figureczki, ale wiesz, ja mam dużo wprawy z małym siusiaczkiem, to takie małe elementy nie sprawiają mi problemu.
And a whole lot more. Giving you a taste of what's to come when the game releases on September 9th.
O, to wszystko dobrze wygląda, tylko zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, mamy kampanię.
Space Marine 2 is a third-person action shooter set in the grim, dark universe of Warhammer 40,000.
No, to wiemy.
The game's campaign mode allows you to experience this epic story either solo or with up to 3 players in co-op.
Tyranidy też są spoko. Wolałbym jednak bardziej mięsnych przeciwników, ale kurde, z drugiej strony jak bardziej mięsnego przeciwnika, jak nie tyranidy, co nie?
Space Marine 2's story begins a century after the events of the first game.
1000 lat po pierwszych eventach z gry. Przypomnę, że pierwsza gra kończy się tym, że przychodzi Inkwizycja i zabiera właśnie głównego, Tytusa chyba miał na imię, główny protagonista, bo właśnie walczył tam z chaosem i chyba podejrzewają u niego jakieś spaczenie. Ktoś przeglądał dokładnie pierwszy trailer i zobaczył, że dostał demota, został, wiesz, no po prostu zdegradowany został.
w tej historii. Po prostu na zasadzie tych insygniów, które miał w otwierającym trailerze. Ja się na tym tak mocno nie znam, ale prawdopodobnie ta historia będzie się zazębiała z tym, w jaki sposób, wiecie, jedynka się skończyła.
Captain Demetrian Titus is a genetically enhanced super soldier and hero of the Ultramarines.
No, Titus. My to już wszystko wiemy. My to już wszystko wiemy.
Titus has returned to the Ultramarines, where he is demoted to
You're a lieutenant now.
No, o tym właśnie mówiłem.
lieutenant
Więc dokładnie to, co wam <laughs> powiedziałem, się potwierdza. Że Titus wraca do Space Marinów i został zdegradowany.
No, Captain.
and forced to prove his loyalty in the heat of battle. On a distant world, he must face one of humanity's most fearsome adversaries, the Tyranids.
Nice.
As you take control of Titus and his fellow battle brothers, Chiron and Gadriel, you'll be thrown into the thick of a war of galactic proportions. Thanks to our unique swarm technology, allowing us to render hundreds of real enemies on screen at the same time.
Ja cię sunę. Jak to wygląda, stary.
You'll face seemingly endless waves of crawling,
Kuweńku, właśnie o tobie myślałem. Jak to wygląda, ten nowy system Swarmu będzie zajebisty. Zobacz, to będzie naprawdę epickie. Nie dziwię się, że poszli w stronę właśnie tyranidów, bo po pierwsze, gra na pewno będzie brutalna, musi być brutalna, więc jeśli odniesie sukces, to na pewno będą mogli pójść o krok dalej, gdzie będzie walka z bardziej humanoidalnymi przeciwnikami, ale tutaj po prostu jest to bardziej, wiecie, uzasadnione, żeby taką rzeź przedstawić. I druga sprawa, te screenshoty, te fragmenty z gry wyglądają epicko, kiedy strzelasz, kurde, z boltera i widzisz tą hordę, która nadciąga, a ty jesteś, kurde, Space Marine. Ja cię sunę, a jestem nakręcony na tą gierkę. Scooby, kurde, Scooby też.
running and swooping enemies as far as the eye can see.
O mój Boże.
You must repel the Tyranid invasion and rid the system of the Xenos threat, battling in the claustrophobic jungles of Kadaku, the majestic planet-spanning metropolis of Avarax, and other epic locations.
Come on, bro. Ślicznie to wszystko wygląda. O, epickie lokacje.
After each successful mission, you'll return to the Battle Barge, a space fortress serving as the Ultramarines' orbital headquarters.
Okej. Czyli to jest dopiero story mode.
Here you can gather crucial intel by interacting with onboard personnel,
Okej.
review your next targets, and tailor your loadout to your upcoming mission. Whether you prefer close combat or ranged warfare, the Ultramarines' wide range of equipment offers you an array of devastating weapons and unique special abilities.
O. Zobacz. Ja już chcę Tatar z kurde pomiotów.
A balanced approach is certainly wise, since performing a brutal melee finisher replenishes your armor and keeps you in the fight for longer.
Tatar z Tyranida. Yeah!
Shred the enemies of humanity with the iconic chainsaw, liquefy them with the melter rifle, or crush them with the mighty Thunderhammer.
O tak, finishery. Melta.
How you vanquish the Tyranid invaders is entirely up to you.
Ja jestem purystą, Scooby, ja poproszę Boltera i mieczyk. Co-op mode, ok.
Beyond the story campaign, you'll find Operations Mode.
To będziemy grać właśnie ze Scoobym.
Here, the focus is on cooperation and replayability.
Oczywiście na streamie, na Twitch TV Tagard.
Play as one of 6 classes with unique skills and abilities.
Replayability. Okej.
Then develop and customize them to make them your own.
Okej, to wygląda bardzo podobnie jak to, co żeśmy grali w tym Space Hulku.
Whether you prefer the sniper's stealth cloak and long-range capabilities, the Vanguard's grapnel launcher, or the Bulwark's chapter banner and storm shield combination, your Space Marine specialty, along with those of your squad mates, will be decisive on the
Czyli po prostu będzie story mode, który będzie trzeba przejść i będzie oddzielny co-op mode, który daje ci możliwość wielokrotnego replayability, czyli coś jak na zasadzie Darktide'owych instancji.
battlefield.
Ale czy nie będzie możliwości przejścia głównej historii w koopie? Wydawało mi się, że będzie.
The more missions you play, the more you'll unlock cosmetics for your Space Marine. You'll also earn XP and armory data that you can spend in the Battle Barge's armory to unlock new class perks and improve your armament's performance.
Podoba mi się to, co widzę.
Eternal war demands
Podoba mi się to, co widzę. Wreszcie wyjdzie gra, już nie mówię o tym, że jest w uniwersum Warhammera, ale wyjdzie gra single player, która też ma dodatkowe właśnie jakieś rzeczy do gry ze znajomymi, z innymi graczami. A nie tylko, że masz historię i to wszystko, odwal się, nie? Albo masz tylko grę, która jest oparta na multi. Tak kiedyś było, nie?
eternal discipline.
If you're into more competitive challenges, well then you're in for a treat. Enter the fray in our Eternal War mode, where you'll be able to pit yourselves against other players.
To wygląda jak Gears of Warsowy multiplayer.
6 Space Marines clash against 6 of their sworn Chaos adversaries in arenas inspired by the game's rich settings.
Okej.
Choose your preferred rule set, be it the intense Annihilation Deathmatch, strategic Seize Ground, or the exhilarating Capture and Control.
Też może być fun. PvP.
Then engage in adrenaline-pumping matches that will test your skills against players from across the world.
PvP może też być całkiem fun.
Each skirmish offers you the chance to earn more XP and add more weapons to your arsenal as you prove your on the battlefield.
Chętnie spróbuję. Oh.
That's all just a taste of what is to come. We can't wait for you to experience the passion and care that our teams have poured into this game. We've got more surprises in store for you, to be revealed very soon.
Nice. O, stary, to będzie coś pięknego. To będzie coś pięknego.
Pre-order the standard, gold or ultra editions and defend humanity on September 9th, when Warhammer 40,000 Space Marine 2 launches on PlayStation 5, Xbox Series and PC.
To będzie coś pięknego. Powiem wam,
Heed the call of war, for your craft is death.
jasne. Powiem wam, że naprawdę, naprawdę jestem ciekawy tej gierki. Mam nadzieję, że będzie tak dobra jak jedynka wtedy na tamte czasy. Naprawdę, naprawdę myślę, że powinniśmy ze Skubim pierdyknąć tego koopa. Pewnie jak się dosiądziemy, to nie będziemy mogli się oderwać. Nawet ze względu tylko i wyłącznie na to, że jest to Warhammer 40 tysięcy i grasz Space Marine.